Cześć, tu Emilia. Witam Was serdecznie na kanale Fabryki Sztuk w Tczewie. Dziś jest dwunastego kwietnia, a więc święto czekolady. Z tej okazji chciałabym zaprosić Was do wspólnego sporządzenia domowej, bardzo zdrowej czekolady. Zanim jednak to nastąpi, kilka słów o jej historii. Jak wiadomo, głównym składnikiem czekolady jest kakao, które uzyskuje się z ziaren kakaowca, wiecznie zielonego drzewa rosnącego jedynie w lasach tropikalnych. Ziarna te znali już w drugim tysiącleciu przed naszą erą starożytni Olmekowie zamieszkujący Mezoamerykę, a więc część obszaru dzisiejszego Meksyku. Analizy pozostałości naczyń używanych przez Olmeków wykazały, że w niektórych z nich spożywano napoje na bazie ziaren kakaowca. Dla Olmeków taki napój miał charakter rytualny i był leczniczy. Tradycję uprawy kakaowca przejęli w późniejszych wiekach również zamieszkujący te tereny Majowie oraz Aztekowie. Co ciekawe, ci pierwsi wykorzystywali jego ziarna również jako środek płatniczy. Napoje Majów i Azteków ani trochę jednak nie przypominały dzisiejszej gorącej czekolady. Były zupełnie gorzkie, wyrabiano je z utartych ziaren kakaowca z dodatkiem na przykład kukurydzy, miodu czy też chili. Do Europy ziarno kakaowca trafiło dopiero na początku szesnastego wieku dzięki ostatniej wyprawie do Nowego Świata Krzysztofa Kolumba. Dotarł on wówczas do wyspy zwanej Guanaja i stamtąd przywiózł nasiona nieznanej mu dotąd rośliny. Nie wzbudziły one jednak większych emocji. Pierwszym Europejczykiem, który skosztował tradycyjnego napoju Azteków, był hiszpański konkwistador Hernan Cortés, zdobywca Meksyku. Dziwił się jednak, czemu tak gorzki specjał wywołuje wśród Azteków wielki entuzjazm. Wartość kakaowego napoju Hiszpanie docenili dopiero na przełomie szesnastego i siedemnastego wieku, kiedy to zaczęli z nim eksperymentować. Zrezygnowali z chili i miodu na rzecz cukru trzcinowego. Później zaczęto także dodawać wanilię, cynamon i inne przyprawy. Tak zmodyfikowana czekolada podbiła cały hiszpański dwór, a niedługo potem całą Europę. Napój, o którym mówimy, stał się ogólnodostępny w siedemnastym wieku, bowiem to właśnie wtedy zaczęły powstawać pierwsze kawiarnie. W Polsce pierwszą czekokawiarnię otwarto dopiero w latach dwudziestych osiemnastego wieku. Warto dodać, że proces produkcji kakao był niezwykle skomplikowany. Główny problem stanowiła bowiem wysoka zawartość tłuszczu, która powodowała, że gotowy produkt bardzo szybko się psuł. Dopiero na początku dziewiętnastego wieku holenderski chemik Konrad von Houten wynalazł prasę do oddzielania tłuszczu z kakao, dzięki czemu możliwe stało się utwardzenie czekolady. W ten oto sposób w tysiąc osiemset czterdziestym dziewiątym roku po raz pierwszy czekolada pojawiła się w formie stałej, w kształcie znanej nam do dziś tabliczki.
Tyle o historii czekolady. Teraz przejdźmy do jej wykonania. Ponieważ chciałabym, żeby nasza czekolada nieco różniła się od tych sklepowych, będziemy potrzebowali oleju kokosowego, miodu, kakao. To są tak naprawdę trzy główne składniki. Oprócz tego przydadzą się bakalie i ewentualnie jakieś przyprawy. Może to być na przykład cynamon, tak jak było to po aztecku. Jeśli chodzi o bakalie, ja mam tutaj suszoną żurawinę, rodzynki, płatki migdałów, orzechy laskowe, orzechy włoskie, wiórki kokosowe. Taką czekoladę możemy przygotować korzystając z różnego rodzaju form, blaszek do ciasta, na przykład tak zwanych keksówek, mniejszych bądź większych, których dno zbliżone będzie wielkością do tabliczki czekolady. Możecie też użyć e, innych silikonowych foremek. Ja akurat mam taką zwykłą, nawet troszeczkę bardziej wydłużoną keksówkę, ale myślę, że też, też się nada. Oprócz tego przyda nam się również większy i mniejszy garnek, najlepiej taki rondelek, żebyśmy mogli e, złapać go za uchwyt, dlatego że będziemy przygotowywać kąpiel wodną. Jakaś łyżka do mieszania oraz papier do pieczenia. To w zasadzie wszystko. Najpierw pokrywamy dno naszej keksówki papierem do pieczenia. Oczywiście nie trzeba tego robić, jeśli wybraliście formy silikonowe. Chodzi o to, żeby nie było później problemu z wyjęciem czekolady z formy. Następnie wsypujemy do naszej formy bakalie, te, które chcemy użyć do czekolady. Mogą to być orzechy, suszone owoce, rodzynki, żurawina. Ja nie będę żałowała, będzie to czekolada bakaliowa, mocno bakaliowa. Staramy się równomiernie poprzesuwać te bakalie. Wiórki kokosowe dam na końcu. Odstawiamy na bok naszą formę i zabieramy się za przygotowanie czekolady. Potrzebujemy rondelka, do którego wkładamy sto gram, czyli tyle, ile mniej więcej posiada jedna tabliczka czekolady, oleju kokosowego. Ja mogę dać odrobinę więcej, dlatego że ta forma, jak widzicie, jest troszeczkę większa. Olej kokosowy w niepodgrzanej postaci ma konsystencję zbliżoną do masła. Ma bardzo niską temperaturę topnienia. Właściwie wystarczy dotknąć palcem i już zaczyna się topić. Do oleju kokosowego dodajemy miód. Jakieś dwie, trzy czubate, kopiaste łyżki miodu. Ja mam akurat miód malinowy. Dobrze, żeby to był sprawdzony miód z pasieki, a nie jakiś ze sklepu, bo wiadomo, że to nie jest najlepszej jakości.
Teraz całość będziemy musieli wymieszać, ale żeby to zrobić, najpierw zawartość rondelka rozpuszczamy w kąpieli wodnej. W tym celu wlewamy trochę wody do dużego garnka i podgrzewamy go na ogniu. Róbcie to oczywiście przy obecności dorosłych. Woda wcale nie musi być wrzątkiem, wystarczy, że trochę ją podgrzejemy. Musi być po prostu bardzo ciepła. Kiedy woda jest już dostatecznie ciepła, umieszczamy w kąpieli wodnej nasz drugi garneczek z zawartością i mieszamy do momentu, aż olej i miód się rozpuszczą. Całkowite wymieszanie obu tych składników nie jest do końca możliwe. Chodzi tylko o to, żeby to miało postać płynną. Staramy się, żeby całe, cały olej się rozpuścił, żeby nie było tych białych grudek. Gdy olej z miodem są już rozpuszczone, dosypujemy do tego mniej więcej trzy czwarte szklanki kakao i mieszamy całość. I teraz staramy się, żeby nie było żadnych grudek. Całość musi być dokładnie wymieszana. Teraz sprawdzamy oczywiście, czy, czy jest odpowiednia w smaku. Jeśli mało słodka, możemy dodać trochę miodu, ja chyba trochę dodam. I następnie, jak już mamy wszystko gotowe, wlewamy naszą czekoladę do formy. Rozprowadzamy całość po naszym naczyniu. Możemy jeszcze na końcu całość posypać wiórkami kokosowymi. Jeśli chcecie, możecie czekoladę posypać również cynamonem, czyli tak jak to robiono chociażby w siedemnastym wieku. Albo pokusić się o przyrządzenie czekolady według azteckiego przepisu z użyciem chili bądź kukurydzy. Czekoladę pozostawiamy do zastygnięcia, możemy też włożyć ją do lodówki. Po dwóch godzinach, mniej więcej, nasza czekolada powinna być już gotowa. Wyjmujemy ją z foremki. Wygląda mniej więcej tak. Możemy ją sobie teraz pokroić.
To już w zasadzie wszystko. Dziękuję za uwagę i zapraszamy do obejrzenia kolejnych naszych filmów. Dziękuję.